Szczerze, jestem w ciężkim szoku. Naprawdę to jest wspaniałe. To jest wspaniałe, co ten chłopak ma w głowie, a jak to w ogóle przelewa na te swoje akwarele i tusze. No, a dodatkową wartością są podpisy pod wszystkimi pracami, które nadają jeszcze temu wszystkiemu takiego wymiaru i dowcipu, i abstrakcji, i no, są super.
A spodziewała się Pani, że pan Janusz ma taką swoją ukrytą pasję?
Spodziewałam się, bo kiedyś mi pokazywał w telefonie parę swoich tych, ale to w ogóle nie oddawało, tak jak teraz widzę tego, jak to naprawdę wygląda. Szczerze nie ośmieliłabym się tutaj malować, ale może niesłusznie, może nawet do szuflady warto i pisać, i malować, i w ogóle, bo z całą pewnością, jak widać, to jest niezwykle, niezwykle rozwijające takie hobby.